To wspaniała okazja dla uczniów, którzy zostali też zaproszeni z szkół u nas w regionie, żeby dowiedzieć się co nieco o Unii Europejskiej, żeby dowiedzieć się co nieco o prezydencji Polski w Radzie Unii Europejskiej, ponieważ są to tematy bardzo ważne, aktualne i tematy, które tak naprawdę mają wpływ na każdego z nas, bo Unia Europejska ma też bardzo rozbudowaną politykę młodzieżową, bardzo dużo programów, o których będę dzisiaj też rozmawiał, z których młodzież może skorzystać i z których ja sam również korzystam. Może tak być, że niektórzy młodzi patrzą właśnie na to wszystko przez pryzmat tego, że to są takie rzeczy europejskie, jakieś właśnie polityczne i że to nie jest ich bajka, to nie jest ich konik, to jest coś właśnie odległego, co ich nie dotyczy, ale te rzeczy naprawdę ich dotyczą. To są rzeczy, które pozwalają im na przykład na poznanie kultury, na podróże. Będziemy mówić o młodzieży i nie tylko.
Wydaje się, że takie aktywne osoby trafiły do Sejmiku Młodzieżowego Województwa Lubuskiego i dzisiaj jest taka pierwsza duża inicjatywa w ich wykonaniu, a to bardzo dobrze świadczy o tych młodych ludziach, dlatego że ich głos powinien być słyszalny, powinniśmy my o nim słyszeć jako tutaj w województwie, jako przedstawiciel społeczeństwa ziemi lubuskiej, ale myślę, że również oni są absolutnie też Europejczykami. I ten głos, to co te ich opinie, które tutaj dzisiaj prawdopodobnie zostaną wykreowane, dobrze by było, żeby trafiły również na poziom wyżej, najpierw do Warszawy, a potem również do Brukseli.
No, bardzo się cieszę i dziękuję przewodniczącemu Sejmiku Młodzieżowego i w ogóle całej Radzie Sejmikowi Młodzieżowemu, bo to jest niezwykle ważne, a przesłanka, pretekst jest fantastyczny, dlatego że Polska od początku tego roku 2025 przewodzi Radzie Unii Europejskiej, czyli sprawujemy tak zwaną prezydencję. Często słyszymy także dyskusje, debaty polityków, którzy opowiadają niestworzone rzeczy na temat tego, co się dzieje w Polsce będącej członkiem w Unii Europejskiej, co Unia Europejska narzuca krajom członkowskim, a często nie są to prawdy. Często klasa polityczna swoje decyzje legitymizuje poprzez niejako przymus Unii Europejskiej, a tak nie jest w większości wypadków i dobrze, że debatujemy na temat polskiej prezydencji w Radzie Unii Europejskiej, dobrze, że debatujemy na temat naszego członkostwa w Unii Europejskiej.
No ja mam wrażenie jednak, że interesuje ich ta wolność, ten przepływ przez granicę, to, że mogą się uczyć i korzystać na przykład z programu Erasmus. Więc mam wrażenie, że jednak interesuje. Nie bagatelizowałabym tego, że tutaj ta dzisiejsza dyskusja jest bezprzedmiotowa. To jest spotkanie w konwencji zadawania przez nich pytań i oddania im głosu, bo to dzisiaj chcemy ich posłuchać, a nie do nich mówić. I to jest podstawa, myślę, wysłuchiwanie młodzieży, a nie narzucanie im pewnych rozwiązań przez nas, dorosłych, bym powiedziała.
No myślę, że Unia na pewno przynosi nam więcej korzyści niż szkód i bardzo ważne, żeby w tej Unii uczestniczyć, żebyśmy mogli decydować o tym, w jakim kierunku będzie zmierzała Europa. Myślę, że na pewno ważne jest, żeby młodzi ludzie coraz lepiej poznawali te mechanizmy, w jakich Unia Europejska funkcjonuje, tak żeby ta Europa była trochę bliżej nas.